Čitanje djela apostolskih.
Czytanie z Dziejów Apostolskich.
U one dane prozbori Petar i reče:
Gdy Piotr przybył do domu setnika Korneliusza w Cezarei, przemówił w dłuższym wywodzie.
Vi znate što se događalo u svoj Judeji, počevši od Galileje, nakon krštenja koje je propovijedao Ivan.
Wiecie, co się działo w całej Judei, począwszy od Galilei, po chrzcie, który głosił Jan.
Kako Isusa iz Nazareta Bog pomaza Duhom Svetim i snagom.
Znacie sprawę Jezusa z Nazaretu, którego Bóg namaścił Duchem Świętym i mocą.
Njega koji je, jer Bog bijaše s njime, prošao zemljom čineći dobro i ozdravljajući sve kojima bijaše ovladao đavao.
Dlatego, że Bóg był z nim. Przeszedł On, dobrze czyniąc i uzdrawiając wszystkich, którzy byli pod władzą diabła.
Mi smo svjedoci svega što on učini u zemlji judejskoj i Jeruzalemu.
A my jesteśmy świadkami wszystkiego, co zdziałał w ziemi żydowskiej i w Jeruzalem.
I njega smakoše, objesivši ga na drvo.
Jego to zabili, zawiesiwszy na drzewie.
Bog ga uskrsi treći dan i dade mu da se očituje, ne svemu narodu, nego svjedocima od Boga predodređenima, nama koji smo s njime zajedno jeli i pili posle uskrsnuća.
Bóg wskrzesił go trzeciego dnia i pozwolił mu ukazać się nie całemu ludowi, ale nam wybranym uprzednio przez Boga na świadków, którzy z Nim jedliśmy i piliśmy po Jego zmartwychwstaniu.
On nam i naloži propovijedati narodu i svjedočiti.
On nam rozkazał ogłosić ludowi i dać świadectwo, że Bóg ustanowił go sędzią żywych i umarłych.
Ovo je onaj kojega Bog postavi sucem živih i mrtvih. Zanj svjedoče svi proroci, da tko god u nju vjeruje, po imenu njegovu prima oproštenje grijeha.
Wszyscy prorocy świadczą o tym, że każdy, kto w Niego wierzy, przez Jego imię otrzymuje odpuszczenie grzechów.
Riječ Gospodnja.
Oto Słowo Boże.
Ovo je dan što ga učini Gospodin, kličimo i radujmo se njemu. Ovo je dan što ga učini Gospodin, kličimo i radujmo se njemu.
Zahvaljujte Gospodinu jer je dobar, jer je vječna ljubav njegova.
Dziękujcie Panu, bo jest dobry, bo Jego łaska trwa na wieki.
Neka rekne dom Izraelov, vječna je ljubav njegova.
Niech dom Izraela głosi Jego łaska na wieki.
Ovo je dan što ga učini Gospodin, kličimo i radujmo se njemu.
Gospodnja se uzdignu desnica, Gospodnja se proslavi desnica.
Prawica Pana wzniesiona wysoko, prawica Pańska moc okazała.
Ne, umrijeti neću, nego živjeti i kazivati djela Gospodnja.
Nie umrę, ale żyć będę i głosić dzieła Pana.
Ovo je dan što ga učini Gospodin, kličimo i Se njemu.
Kamen koji odbaciše graditelji postade kamen zaglavni.
Kamień odrzucony przez budujących stał się kamieniem węgielnym.
Gospodnje je to djelo, kakvo čudo u očima našim.
Stało się to przez Pana i cudem jest w naszych oczach.
Ovo je dan što ga učini Gospodin, kličimo i radujmo se njemu.
Čitanje poslanice Svetog Pavla apostola Kološanima.
Czytanie z listu świętego Pawła Apostoła do Kolosan.
Braćo, ako ste uskrsli s Kristom, tražite što je gore, gdje Krist sjedi desno Bogu.
Bracia, jeśli razem z Chrystusem powstaliście z martwych, szukajcie tego, co w górze, gdzie przebywa Chrystus zasiadający po prawicy Boga.
Za onim gore težite, ne za zemaljskim.
Dążcie do tego, co w górze, nie do tego, co na ziemi.
Kad umriješte i život je vaš skriven s Kristom u Bogu.
Umarliście bowiem i wasze życie jest ukryte z Chrystusem w Bogu.
Kad se pojavi Krist, život vaš, tada ćete se i vi s njime pojaviti u slavi.
Gdy się ukaże Chrystus, nasze życie, wtedy i wy razem z Nim ukażecie się w chwale.
Riječ Gospodnja.
Oto Słowo Boże.
Svetoj žrtvi uskrsnici dajte slavu paschalnici.
Niech w święto radosne paschalnej ofiary składają jej wierni uwielbień swych dary.
Janje ovce oslobodi, kršćane grešne poporodi.
Odkupił swe owce baranek bez skazy, pojednał nas z Ojcem i zmył grzechów zmazy.
Sa životom smrt se svrsta i čudesna borba nasta. Vođa život pade tada i živ žita opet vlada.
Śmierć zwarła się z życiem i w boju o dziwy, choć poległ wódz życia, króluje dziś żywy.
Marijo, poreci što je, što ti oko vidjelo je.
Mario, Ty powiedz, coś w drodze widziała.
Grob ja vidjeh Krista Boga, svijetlu slavu uskrsloga.
Jam zmartwychwstałego blask chwały ujrzała.
Anđele i zlatno odijelo, u kom bješe sveto tijelo.
Żywego już Pana widziałam, grób pusty i świadków anielskich i odzież ich chusty.
Usamljeni uskrsto je Krist moj Gospod i sve moje.
Zmartwychwstał już Chrystus, Pan i mój i nadzieja, a miejscem spotkania będzie Galileja.
Predvama tamo gdje je svijetna strana Galileje. Znamo da si doistinu uskrsnuo Božji Sine.
Wiemy, że zmartwychwstał, że ten cud prawdziwy, o Królu zwycięzco, bądź nam miłościwy.
Pobjedniče, kralju divan, budi nama milostivan.
Alleluja, alleluja, alleluja.
Žrtvovan je Krist, Pasha naša, zato svetkujmo u Gospodnju.
Chrystus został ofiarowany jako nasza Pascha. Odprawiajmy nasze święto w Panu.
Alleluja, alleluja, alleluja.
Pan z wami.
Gospodin s vama. Čitanje Svetog Evanđelja po Ivanu.
Słowa Ewangelii według świętego Jana.
Prvoga dana u tjednu, rano ujutro, još za mraka, dođe Marija Magdalena na grob i opazi da je kamen s groba dignut.
Pierwszego dnia po szabacie, wczesnym rankiem, gdy jeszcze było ciemno, Maria Magdalena udała się do grobu i zobaczyła kamień odsunięty od grobu.
Otrči stoga i dođe k Šimunu Petru i drugom učeniku kojega Isus ljubio, pa im reče: Uzeše Gospodina iz groba i ne znamo gdje ga staviše.
Pobiegła więc i przybyła do Szymona Piotra oraz do drugiego ucznia, którego Jezus kochał, i rzekła do nich: zabrano Pana z grobu i nie wiemy, gdzie go położono. Wyszedł więc Piotr i ów drugi uczeń i szli do grobu.
Uputiše se onda Petar i onaj drugi učenik i dođoše na grob. Trčahu obojica zajedno, ali onaj drugi učenik prestignu Petra i stiže prvi na grob.
Biegli obydwaj razem, lecz ów drugi uczeń wyprzedził Piotra i przybył pierwszy do grobu. A kiedy się nachylił, zobaczył leżące płótna, jednakże nie wszedł do środka.
Sagnu se i opazi povoje gdje leže, ali ne uđe. U to dođe i Šimun Petar koji je išao za njim i uđe u grob.
Nadszedł potem także Szymon Piotr idący za nim. Wszedł on do wnętrza grobu i ujrzał leżące płótna oraz chustę, która była na jego głowie, leżącą nie razem z płótnami, ale oddzielnie, zwiniętą w jednym miejscu.
Ugleda povoje gdje leže i ubrus koji bijaše na glavi Isusovoj, ali nije bio uz povoje, nego naposo svijen na jednome mjestu. Tada uđe i onaj drugi učenik koji prvi stiže na grob i vidje i povjerova, jer oni još ne upoznaše pisma da Isus treba da ustane od mrtvih.
Wtedy wszedł do wnętrza także i ów drugi uczeń, który przybył pierwszy do grobu. Ujrzał i uwierzył. Dotąd bowiem nie rozumieli jeszcze pisma, które mówi, że On ma powstać z martwych.
Riječ Gospodnja.
Oto słowo Pańskie.
Braćo i sestre,
Bracia i siostry,
ako je ljudski život tako kratak i prolazan kao što jest,
jeśli życie ludzkie jest tak kruche, tak krótkie i przemijające, a tak jest, jedynym prawdziwym pytaniem, z którym musi zetknąć się każdy człowiek, jest, co dzieje się z człowiekiem, gdy przerwana jest nić jego życia, gdy zostaje złożony do grobu.
onda je jedino pravo pitanje s kojim se mora suočiti svaki čovjek: šta se događa s čovjekom kad se prekine nit njegova života, kad ga polože u grob? Je li grob doista naša zadnja postaja poslije koje nema više ništa?
Czy grób rzeczywiście jest naszym ostatnim przystankiem, po którym nie ma już nic?
Na to pitanje postoje samo dva moguća odgovora, da ili ne.
Na to pytanie istnieją tylko dwie możliwe odpowiedzi: tak lub nie.
I jedan i drugi odgovor povlače za sobom logične posljedice koje bi morale biti prepoznatljive u životu tih ljudi.
Jedna i druga odpowiedź wiąże się z logicznymi następstwami, które powinny być rozpoznawalne w życiu tych ludzi.
Ako na pitanje je li grob krajnja granica našega života odgovorimo niječno, dakle nije, ne završava sve s grobom, onda moramo biti načisto što će nam omogućiti život onkraj groba, jer ljudsko je iskustvo da čovjek sam to ne može.
Jeżeli na pytanie, czy grób jest ostateczną granicą naszego życia, odpowiemy zaprzeczająco, to jest nie. Nie wszystko kończy się w grobie. Musimy wiedzieć, kto umożliwi nam życie po grobie, bo doświadczeniem ludzkim jest to, że On sam tego nie może.
Današnja svetkovina Kristova uskrsnuća jedini je pravi odgovor na to pitanje.
Dzisiejsze święto Zmartwychwstania Chrystusa jest jedyną właściwą odpowiedzią na to pytanie.
To je jedina prava zraka nade koja je iz Božje besmrtnosti prodrla u smrtnost našega ljudskog života.
To jedyny prawdziwy promień nadziei, które z nieśmiertelności Bożej przedarła się do śmiertelności naszego życia ludzkiego.
To je jedino uže spasa koje nam je pruženo nad provalijom koja zjapi nad ljudskom sudbinom.
To jedyny sznur zbawienia, który jest nad naszą przepaścią, która wisi nad losem ludzkim.
Kristovo uskrsnuće kao iznenadno i neočekivano djelo Božje svemogućnosti jedina je prava novost u okvirima ljudske povijesti i ovoga svijeta.
Zmartwychwstanie Chrystusa jako zaskakujące dzieło Wszechmocy Bożej jest jedyną prawdziwą nowością w ramach historii ludzkości i tego świata.
Zato je logičan odgovor apostola Pavla, na koji je već Karlo upozorio u uvodu u misu,
Dlatego logiczną jest odpowiedź apostoła Pawła, o którym powiedział już ojciec Carlo na wstępie do mszy, skierowany do członków wspólnoty w Koryncie, którzy nie zaprzeczają zmartwychwstaniu Chrystusa, ale zaprzeczają zmartwychwstaniu martwych przy końcu czasów.
upućen nekim članovima njegove kršćanske zajednice u Korintu, koji doduše ne niječu Kristovo uskrsnuće, ali niječu uskrsnuće mrtvih na kraju vremena, pa im Pavao sa svom ozbiljnošću kaže:
I Paweł z powagą mówi, jeśli nie ma zmartwychwstania,
ako nema uskrsnuća mrtvih, ni Krist nije uskrsnuo. Ako pak Krist nije uskrsnuo, uzalud je propovijedanje naše, uzalud je i vjera vaša.
to Chrystus też niech zmartwychwstał, a jeżeli Chrystus nie zmartwychwstał, nadaremne jest nasze głoszenie, a i wiara wasza.
A koliko je Kristovo uskrsnuće bilo neočekivano i iznenađujuće, možemo najbolje vidjeti iz kratkog teksta Ivanova evanđelja koji smo malo prije čuli.
Zmartwychwstanie Chrystusa było zaskakujące i zadziwiające i to możemy najlepiej zobaczyć z krótkiego tekstu Ewangelii Jana, który słyszeliśmy przed chwilą.
Uskrsnoj radosti učenika prethodila je posvemašnja zbunjenost koja nije odmah nestala u trenutku kad je Marija Magdalena našla prazan Isusov grob.
Zmartwychwstaniu i radości uczniów poprzedzało zakłopotanie, które nie zniknęło w momencie, gdy Maria Magdalena znalazła pusty grób Pana.
U svojoj zbunjenosti
W swoim zmieszaniu ona w granicach ludzkiej logiki zupełnie naturalnie wnioskuje, jeśli Jezus nie jest w grobie, to ktoś musiał ukraść Jego ciało.
ona u granicama ljudske logike posve prirodno zaključuje: ako Isus nije u grobu, mora da je netko ukrao njegovo tijelo. I zato je njezina prva rečenica učenicima: uzeše Gospodina iz groba i ne znamo gdje ga staviše.
Dlatego jej pierwsze zdanie wypowiedziane do uczniów brzmi: zabrano Pana z grobu i nie wiemy, gdzie go położono.
Dakle, i učenicima je trebalo vremena da shvate neshvatljivo i da to svojom vjerom prihvate.
Tak więc i uczniowie potrzebowali czasu na to, aby zrozumieć to, co niepojęte i aby swoją wiarą to przyjąć.
Budući da Isusovo uskrsnuće probija granice prostora i vremena i nadilazi naše obično ljudsko iskustvo, njega može pravo prihvatiti samo vjera koja spaja prolazno i vječno, smrtno i besmrtno.
Ze względu na to, że zmartwychwstanie Jezusa przebija granice czasu i przestrzeni i przewyższa nasze zwykłe ludzkie doświadczenie, może przyjąć to jedynie wiara, która łączy to, co przejściowe i wieczne, śmiertelne i nieśmiertelne.
Upravo na to nas upozorava riječ evanđelista kojom on opisuje dolazak Petra i onog drugog učenika na Isusov grob.
I o tym właśnie mówi nam słowo ewangelisty, w którym on opisuje przyjście Piotra i tego drugiego ucznia do grobu Jezusa.
Kada uđe, On i onaj drugi učenik koji prvi stiže na grob i vidje i povjerova.
On mówi, wtedy wszedł do środka również ten drugi uczeń, który przybył pierwszy do grobu, ujrzał i uwierzył.
Dakle, tom drugom učeniku, a to je apostol Ivan, nije dosta svjedočenje Marije Magdalene.
Drugiemu uczniowi, a jest nim apostoł Jan, nie wystarczy świadectwo Marii Magdaleny i samo to, że on patrzy na pusty grób Jezusa.
Nije mu dosta ni to što i on sam gleda prazan grob. Za Isusova učenika njegovo uskrsnuće postaje stvarnost tek onda kad je povjerovao.
Dla ucznia Jezusa Jego zmartwychwstanie staje się rzeczywistością dopiero wtedy, gdy uwierzył.
A čovjek koji nije spreman povjerovati, uvijek će naći nekakvo opravdanje za svoju nevjeru.
A człowiek, który nie jest w stanie uwierzyć, zawsze znajdzie jakieś usprawiedliwienie dla swego niedowiarstwa.
Unatoč strašnom iskustvu Isusova umiranja na križu na Veliki petak i neizvjesnosti Velike subote, bilo je nešto što je učenike povezivalo s njihovim mrtvim i pokopanim učiteljem, nešto što ni smrtni grob nisu mogli prekinuti.
Wbrew strasznemu doświadczeniu umierania Jezusa na krzyżu w Wielki Piątek i niepewności w Wielką Sobotę, było coś, co uczniów łączyło z martwym, pochowanym nauczycielem. Coś, co nawet śmiertelny grób nie mógł przerwać.
Bijaše to ljubav koja ih je vezala uzanj i upravo ta ljubav je omogućila vjeru u njegovo uskrsnuće.
Była to miłość, która ich do Niego przywiązała i ta właśnie miłość umożliwiła wiarę w Jego zmartwychwstanie.
Ljubav je i poslije ostala trajnim znakom svjedoka Kristova uskrsnuća.
Miłość również później stała się trwałym znakiem świadków zmartwychwstania Chrystusa.
Ljubeći uskrsloga, učenici već sada žive snagom njegova uskrsnuća kao preporođeni ljudi i tako omogućuju i drugima kao svjedoci da nađu taj život.
Miłując zmartwychwstałego, uczniowie już teraz żyją mocą Jego zmartwychwstania, niczym odrodzeni ludzie, i tak umożliwiają innym jako świadkowie, by odnaleźli to życie.
Jedan duhovni pisac upozorio je na važnost ljubavi, dakle na tu duboku stvarnost povezanosti Isusa i njegovih učenika, pripovjedajući dvije male, na prvi pogled jako slične, gotovo identične, a u biti opet vrlo različite priče.
Pewien pisarz duchowy ustrzegł o ważności miłości, o tej głębokiej rzeczywistości połączenia między Jezusem i uczniami, opowiadając o dwóch, na pierwszy rzut oka, bardzo podobne, choć w istocie bardzo różniące się opowieści.
Prva kratka priča kaže kako je u neki grad iznenada došao nekakav neobičan stranac, odsjeo u hotelu i najavio da će sutra uskrisiti brojne mrtvace u tom gradu, jer on raspolaže snagom za to.
Pewna krótka opowieść mówi o tym, że do jakiegoś miasta nagle przybył jakiś niezwykły obcy. Zatrzymał się w hotelu i powiedział, że jutro wskrzesi wielu martwych w tym mieście, bo on ma taką moc.
Čim se to pročulo, počeše dolaziti različiti ljudi nudeći mu velike svote novca, samo da ne uskrisi nekoga tko je njima jako smetao u životu.
Gdy tylko o tym usłyszano, zaczęli przychodzić różni ludzie, proponując mu wielkie kwoty pieniędzy, aby tylko nie wskrzesił kogoś, kto bardzo przeszkadzał im w życiu.
Priča završava kako se stranac obogatio, a da sutra nije morao nikoga uskrisiti, jer je među živima prevladao strah od njegova uskrsnuća i povratka u život.
Ta opowieść kończy się tak, że obcy się wzbogacił, a jutro nie musiał nikogo wskrzeszać, bo wśród żywych zapanował strach przed Jego wskrzeszeniem i powrotem do życia.
Druga, naoko vrlo slična, a bitno različita priča kaže
Druga, na pierwszy rzut oka bardzo podobna, ale w istocie różniąca się opowieść mówi o tym, że ten obcy powiedział, że mógłby wskrzesić ich martwych, gdyby chciał, ale nie chce.
kako je taj stranac rekao da bi on mogao uskrisiti njihove mrtvace kad bi htio, ali on to neće. Opet su počeli dolaziti brojni ljudi s velikim svotama novca, moleći ga da uskrisi nekoga od njihovih dragih, čija je smrt jako pogodila.
I ponownie zaczęli przychodzić ludzie z wielkimi kwotami pieniędzy, prosząc go, aby wskrzesił kogoś z ich najbliższych, których śmierć bardzo ich dotknęła.
Oni su spremni platiti koliko god zatraži.
Oni są gotowi zapłacić, ilekolwiek poprosi.
Ova druga priča završava kako se stranac opet obogatio, ali je i uskrisio brojne mrtvace, jer ih je netko ljubio i jer su nekomu u životu bili dragocjeni.
Druga historia kończy się tym, że obcy ponownie się wzbogacił, ale wskrzesił wielu martwych, albowiem ktoś ich kochał i dla kogoś byli w życiu drogocenni.
U čemu je, braćo i sestre, razlika ovih dviju kratkih priča?
W czym, bracia i siostry, tkwi różnica tych dwóch kratkich historii?
U ljubavi koja je omogućila uskrsnuće nekih i u mržnji koja je spriječila uskrsnuće drugih.
W miłości, która umożliwiła wskrzeszenie niektórych i nienawiści, która przeszkodziła we wskrzeszeniu innych.
To je poruka svima nama koji slavimo Uskrs i koji smo poslani da i danas navještamo pobjedu Krista uskrslog.
To jest przesłanie dla nas wszystkich, którzy świętujemy Wielkanoc i którzy jesteśmy posłani, aby i dziś głosić zwycięstwo zmartwychwstałego Chrystusa.
Samo u ljubavi možemo shvatiti tu veliku tajnu i njome obogatiti i svoj i tuđi život.
Jedynie w miłości możemy zrozumieć tę wielką tajemnicę i wzbogacić nią swoje i cudze życie.
Samo ljubav pobjeđuje sile smrti.
Jedynie miłość pokonuje moc śmierci.
Svi danas čujemo uvjeravanja Marije Magdalene da je našla prazan grob.
Wszyscy dziś słyszymy przekonanie Marii Magdaleny, że znalazła pusty grób i nie mamy powodu, by wątpić, że Piotr i drugi uczeń, słysząc jej przekonywanie, poszli do grobu i znaleźli go pustym.
Nemamo razloga sumnjati da su Petar i onaj drugi učenik na njezino uvjeravanje pošli na grob i našli ga također prazna. No to još po sebi nije vjera u Kristovo uskrsnuće.
Ale to przez się jeszcze nie jest wiarą w zmartwychwstanie Chrystusa.
Ona se prepoznaje u ljubavi prema raspetom i u spremnosti sada na nov način čuti njegovu riječ: hoće li tko za mnom, neka se odrekne samoga sebe, neka uzme svoj križ i neka ide za mnom.
Ona rozpoznawalna jest w miłości do ukrzyżowanego i gotowości, by w nowy sposób usłyszeć Jego słowo. Jeśli ktoś chce iść za mną, niech zaprze się samego siebie, niech weźmie swój krzyż i niech mnie naśladuje.
Isus nije, braćo i sestre, riješio problem ljudske smrti nekim mudrim odgovorom na tjeskobno pitanje zašto smrt, nego se pridružio čovjeku i u gorkom iskustvu smrti da bi pružio priliku svemogućemu Bogu da primjerom i snagom njegova uskrsnuća osvijetli tamu ljudskog umiranja.
Jezus, bracia i siostry, nie rozwiązał problemu śmierci ludzi jakąś mądrą odpowiedzią na pełne przygnębienia pytanie, dlaczego śmierć, lecz dołączył do człowieka i w gorzkim doświadczeniu śmierci, aby dać możliwość wszechmogącemu Bogu, aby poprzez przykład i moc Jego zmartwychwstania oświecił ciemność umierania ludzi.
Doduše, i nakon Isusova uskrsnuća ljudska smrt ostaje sve do njegova ponovnog dolaska kao neprijatelj koji će biti posljednji uništen, ali već sada se nešto bitno promijenilo time što ona više ne posjeduje svoj žalac, svoju apsolutnu moć nad čovjekom, kako kaže Sveti Pavao.
Wprawdzie i po zmartwychwstaniu Chrystusa śmierć ludzka pozostaje aż do Jego powtórnego przyjścia nieprzyjacielem, który jako ostatni będzie zniszczony. Ale już teraz coś istotnego zmieniło się poprzez to, że ona już nie ma swego ościenia, absolutnej mocy nad człowiekiem, jak mówi święty Paweł.
Isusovo uskrsnuće nije pitanje samo o nama i našem Životu, već pitanje i o samomu Bogu.
Zmartwychwstanie Jezusa nie jest pytaniem dotyczącym tylko nas i naszego życia, lecz i Boga.
Tko je Bog koji dopušta onako okrutnu smrt Isusa iz Nazareta, a onda ipak na njemu očituje svoju svemogućnost?
Kim jest Bóg, który pozwala na tak okrutną śmierć Jezusa z Nazaretu, a mimo to później okazuje na nim swoją wszechmoc?
Jedan od mogućih odgovora glasi: Bog je jedinstvo najvećih suprotnosti koje se mogu zamisliti, jedinstvo života i smrti, ali ipak u korist života.
Jedna z możliwych odpowiedzi brzmi: Bóg jest jednością największych przeciwieństw, które można sobie wyobrazić, jednością życia i śmierci, ale mimo to
Zato Isusovo uskrsnuće uvjetovalo i posve nov način govora o Bogu.
dla korzyści życia. Dlatego jest to zupełnie nowy sposób mowy o Boga.
Naime, kad govori o Bogu Novi Zavjet uvijek pretpostavlja starozavjetnoga Boga stvoritelja i Boga saveza, ali nakon Isusova uskrsnuća on posebno postaje prepoznatljiv kao Bog koji je uskrisio od mrtvih našega Gospodina Isusa, kako poručuje Pavao Rimljanima.
Nowy Testament, mówiąc o Bogu, zawsze Boga ze Starego Testamentu, Stworzyciela, Boga Przymierza. Po zmartwychwstaniu Jezusa On staje się rozpoznawalny jako Bóg, który wskrzesił z martwych naszego Pana Jezusa, jak mówi Paweł do Rzymian.
A iz tog uvjerenja apostol crpi nadu da će Bog koji je uskrisio Gospodina i nas uskrisiti svojom moći.
A z tego przekonania apostoł czerpie nadzieję, że Bóg, który wskrzesił Pana, i nas wskrzesi swoją mocą.
Dakle, Isusovo uskrsnuće probija granice ovozemaljske stvarnosti i otvara nam obzorje novoga Božjega svijeta u koji je čovjek pozvan.
Tak więc zmartwychwstanie Chrystusa przebija granice doczesnej rzeczywistości i otwiera widnokręgi nowego Bożego świata, do którego człowiek jest zaproszony.
Ono nam poručuje kako smisao našega života nije u tome da samo nečim obogatimo povijest čovječanstva, kako god to bilo važno, već da se opredijelimo za život uskrsnuća sada i ovdje.
On mówi, że sens naszego życia nie tkwi w tym, abyśmy tylko czymś wzbogacali historię ludzkości, bez względu na to, jak jest to ważne, lecz abyśmy zdecydowali się na życie zmartwychwstania już tu i teraz, a w tej nowej rzeczywistości Bożej ludzie nie będą mierzyć się poprzez wielkość czynów, lecz poprzez moc wielkość miłości, dzięki której tu na ziemi już tworzyli nowy świat.
A u toj novoj Božjoj stvarnosti ljudi se neće mjeriti po veličini učinjenog, već po snazi svoje vjere i ljubavi kojom su već ovdje na zemlji stvarali taj novi svijet. Preduvjet za to jest trajno tražiti susret s uskrslim Kristom, premda nam se katkada može činiti da nas od njega dijeli nepristupačna grobna jama.
Warunkiem tego jest szukanie spotkania ze zmartwychwstałym Chrystusem, choć czasami może nam się wydawać, że dzieli nas od Niego niedostępna jama grobu.
Kako smo vidjeli iz opisa evanđelista, ni učenici nisu s oduševljenjem prihvatili poruku žena, ali su se ipak zaputili prema grobu.
Jak widzieliśmy z opisu ewangelisty, uczniowie z zachwytem nie przyjęli przesłania niewiast, ale mimo to poszli do grobu i to wystarczyło, by spotkać zmartwychwstałego, który oświeci ciemność ich wątpliwości i da nową treść i sens ich życiu.
I to je bilo dovoljno da susretnu uskrsloga koji će prosvijetliti tamu njihovih sumnja i dati nov smjer i sadržaj njihovu životu. Slijedimo učenike, pa će uskrsli Gospodin biti suputnik i na našim životnim putovima.
Naśladujmy uczniów i zmartwychwstały Pan będzie naszym współtowarzyszem na drogach naszego życia. Amen.